Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. Oczywiście dla nowych użytkowników na start również daję jedną skrzyneczkę Milspeka, taką właśnie za złoty 60. Myślę, że zajebista opcja na zdobycie sobie darmowego skinka. Wiadomo, skinki nie są tu jakieś mega mocno drogie, mega zajebiste, ale zobaczmy w sumie, co nam tutaj wypadnie. Ja pierdzielę, ile razy ta skrzyneczka została otworzona, to ja nie mam pytań. Oczywiście 2 złote za fryczko jak najbardziej szanujemy. Mordeczki, ja jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Gloczka o wartości 60 zł. Co zrobić, żeby go wygrać? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej subskrypcję kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. To wszystko. Mordeczki, mamy 2000 złotych. Oczywiście tutaj w ekwipunku, no oprócz <laughs> tego pięknego skinka ze skrzyneczki Milspeka, weźmy sobie to sprzedajmy. Mamy również pięknego Negiewa za 15 tysięcy złotych. W życiu chyba bym nie chciał szczerze takiego skina wypłacić o takiej sumie. No ale sobie to zostawiłem, bo mam nadzieję, że nam te 2000 dzisiaj wystarczy. Kolejna skrzyneczka, którą bierzemy na celownik, jest krótka. Krótki, tutaj <laughs> dosyć ciekawa nazwa, krótko i na temat. No i widzę 1724 otworzeń. Dosyć dużo, skrzyneczka jest tania, 56 zł. No i zobaczmy, co ona tutaj w sobie ma. 2300 zł, 1800, 1400, 1850, 600, 670. No powiem wam, nie wygląda to źle, chociaż procenty, no mogłyby być troszeczkę większe, ale nie ma co się spodziewać, nie wiadomo czego, no bo skrzynka nie jest jakaś mega drogo, 50 parę złotych. Dobra, zobaczmy tutaj na samym dole, no wiadomo, są skiny tak zwane tańsze do tarcia chrzanu i jest ich aż 5. No dobra, to podsumowując, to tutaj jest bite, no tak myślę, 60% straty, no ale zobaczymy, również są fajne tutaj nagrody. Lecimy, będziemy wszystko otwierać, za dwa koła sobie otworzymy tą skrzyneczkę i... Ożeż ty w mordę, jaki ten szkieleton piękny jeszcze obok, kurczę, tutaj zachęcił nas. Będziemy sobie, myślę, że po prostu zostawiali to, żeby się nie mieszało, potem po prostu wszystko sprzedam, oprócz tego pięknego Negiewa, którego mam w ekwipunku. No i się kręci, 57,50. No tutaj jest fajne otworzenie, co prawda nieduży proficik, ale zawsze to był proficik. Dobra, lecimy kolejny strzał i chociaż ten 5-7 mógłby polecieć, no bo on tutaj raczej już będzie coś warty, ale no maczek 28 groszy niestety mnie nie zadowala. Dobra, zmieniamy kompakt modzika. 3 sztuki naraz, 167 zł. Zobaczmy troszeczkę bardziej masowo.
Jak ta skrzyneczka się zaprezentuje. Mamy jednego 5-7. Jestem ciekaw, czy to nam odda i to jak odda w ogóle P250, jaka cena? 290 zyskaliśmy, więc ponad 110-120 zł tutaj profitu z tego otwarcia. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Lecimy dalej. No mam nadzieję, że to tak będzie. Stój, stój, stój do końca, ale powiem wam, tu jest jakiś kałaszek, ale był w dobrej cenie. Ojejciu, ojejciu, 56 zł, <laughs> kurczę pieczone, 57 łącznie dostaliśmy, więc tutaj strata. Dobra, wariaty, wlećmy sobie w 5 sztuk naraz, bo tutaj mamy jeszcze 1500 ziko. No i otwórzmy to bardziej masowo. 280 zł za 5 takich. No i zobaczmy, czy coś nam fajnego poleci. Koska była bardzo blisko, ale tutaj są 3 fajne nagrody, nawet 370 łącznie dostaliśmy. No jak najbardziej, tutaj proficik 90 polskich złociszczy i piękne skiny w naszym ekwipunku. Lecimy dalej. Coś tutaj próbuję wylecieć, ale nie do końca chcę. Okej, 180, no tutaj stówka na minus. No niestety, wcześniej prawie stówka na plus, teraz stówka na minus. I to będzie drogie raczej. Ile to kosztuje? Czy ja się mylę? Chuj, ja tam mylę się, myślałem, <laughs> że to inny skin jest troszeczkę więcej warty. No ale dobra, 141 złotych tutaj również ze 140 ziko na minus. Lecimy dalej. No króciutko z tą skrzynką, ewidentnie krótka jak nic. No i tutaj 102 złote. Oj, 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 nie komentujemy, spory minusik. I lecimy dalej. Chyba to będzie ostatnie otwarcie. Rękawiczki, koski gdzieś tam przelatują. No, orzesz ty w mordę, to chyba najgorsze otwarcie. Czajcie, że to otwarcie nawet nam nie dało na skrzyneczkę Milspeka. No to jest po prostu niesamowite. Zobaczmy, ile razy możemy jeszcze otworzyć. Chyba dwie sztuki. 112. Piękny numer. Zmieńmy tego modzika. No i teraz leci koska. Teraz leci koska. Dwie ostatnie sztuki. Rękawiczki przeleciały. Kałaszek jest tutaj. Ajajajajaj, no powinno być, nie będzie na plusie 56 zł, no jak to może tak być po prostu, szkoda, no bo dwa koła wydaliśmy na skrzyneczkę, no i niestety tutaj stopeczki nic nie trafiliśmy, tak naprawdę żadnych rękawiczek, kałaszek też nam nie poleciał, no jedyne co to tego 5-7 tutaj trafiliśmy, a od tych skinów wyżej nic, a nic, no mieliśmy delikatnie mówiąc pecha. Zaznaczmy sobie to wszystko, przejdźmy na ostatnią stronę, na Giewa odznaczmy, sprzedajemy. No i mamy biedę, jesteśmy no 700 złotych na minusie, więc nie wygląda to aż tak najgorzej, ale kurczę, no szkoda, szkoda, bo fajna skrzyneczka, nie kosztuje za dużo, a niestety nam tutaj nic fajnego nie oddała. Wariaty, trzeba na sam koniec tutaj jeszcze w jakąś bitewkę wlecieć, 1200 złotych, myślę, że jakąś fajną możemy sobie wykminić, tylko tak, dodajmy sobie przede wszystkim tą skrzyneczkę za 56 zł. Czekajcie, niech no ja ją znajdę, jest pan krótki, dajmy ją sobie za taką naszą końcówkę tak zwaną, czyli może, no dobra, 280 zł. I tutaj już coś troszeczkę grubszego dorzućmy.
Co by tutaj dać? Może coś takiego, wiecie, na jednego strzała tak zwanego, żeby tutaj była jakaś szansa na odkutkę. No byśmy mogli coś takiego za około 1000 zł. Hyderka na przykład, jak w mordę strzelił, tutaj równiutko hyderka pasuje, no to co ja mogę zrobić? No muszę ją po prostu dodać. Zaryzykujmy sobie dzisiaj i weźmy w sumie underdoga. Zróbmy to na underdogu, tworzymy taką bitewkę. Ja tradycyjnie przywołuję boty, a wam również przywołuję, a wam również przypominam o trwającym konkursie mordy na Discordzie. Jest zajebisty konkursik, w którym nie ma wymagań. Są fajne nagrody do zgarnięcia, więc zapraszam wszystkich na Discorda, tylko wystarczy dołączyć. Lecimy, lecimy. Oczywiście po zostawieniu boostera również wam się pojawi dodatkowy kanał i tam również są fajne nagrody do zgarnięcia. No i gościu, kurczę, pierwsza skrzyneczka i typeczek tak pięknie leci, a ja po raz kolejny tutaj jakieś delikatne ścinki mam na G4Skinsie, chociaż jest dużo lepiej jak w pozostałych odcinkach, bo ta bitwa chociaż idzie jako tako. Okej, no panie krótki, no tutaj ewidentnie musimy liczyć na ostatnią skrzyneczkę hyderkę. No bo jak to tak będzie siadać, ten również kałaszkę, zobaczcie ile razy ja tu skrzynkę otworzyłem i mi żaden z tych fajnych skinków nie poleciał, a tutaj na bitwie od razu 5 sztuk i sypie jak pojebana. 124 zł, również fajny skinek, no dobra. No przegonili mnie, nie ma co gadać, ale chuj, nie ma szans nawet. 2100 trafił Henry, pięknego, bo ej, ja zapomniałem, ja pierdolę. <laughs> Ale ja tutaj jak berety myślałem, że to normalne. Zawsze się zapierdolę i mylę się z tymi trybami. 4800 zł, ale tutaj fajnie. Miałem wrażenie, że przegrałem, a jednak wygrałem, więc no zajebista opcja, wariaty. Dzisiaj kończymy naprawdę z wielkim bananem na mordzie. Sprzedajmy sobie to wszystko oprócz Negiewa i zobaczmy, ile mamy. 4862 zł, więc pięknie tutaj bitwa na zakończenie. Ja się trochę zajebałem w akcji. No i wariaty, mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!